Będzie niedziela, ale będzie niedziela, ale będzie niedziela. Ta ostatnia niedziela, z Bronkiem się rozstaniemy, z Bronkiem się rozejdziemy na wieczny czas. Ta ostatnia niedziela, z Bronkiem się rozstaniemy, z Bronkiem się rozejdziemy na wieczny czas. Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem!
Andrzej Duda!
Prezydentem!